To właśnie przez tę niemalże 40-letnią hydrofornię mieszkańcy sześciu miejscowości w gminie Zakrzewo mieli niedawno problemy z dostawami wody. Interweniować musieli strażacy, którzy w zbiornikach dostarczali świeżą wodę. W tym regionie dużym kłopotem jest przestarzała infrastruktura wodociągowa. Jednakże na fakt, że mieszkańcy Nowej Wiśniewki, Prochów, Ługów, Czernic, Głomska oraz Starej Wiśniewki wody w kranie mieli mało albo wcale, złożyło się kilka innych czynników.
Było to spowodowane tak naprawdę większym poborem wody w czasie tych miesięcy takich suszy i też myślę, że było to spowodowane tym, że po prostu ostatnie lata było brak wody, nie? Nie jesteśmy jeszcze pewni, czy to nie wpłynęło również na jakieś tam prace wokoło tych miejscowości, że po prostu ktoś jakieś dodatkowe odwierty robił.
Odwierty zrobiły za to na pewno władze gminy, obniżając głębokość pompy w hydroforni o około 18 metrów. Co więcej, uruchomiono dodatkową studnię, która przez ostatnie 25 lat nie była w ogóle eksploatowana. Ma to pomóc w unormowaniu sytuacji, bo w tych miejscowościach znajdują się potrzebujące dużej ilości wody zwierzęta hodowlane. Mimo tego w dalszym ciągu
Brakuje wody. Teraz niby opuścili tą pompę głębiej, ale jest tylko czynna w tej chwili jedna studnia na trzy istniejące. Także dwie są tak jakby nieczynne, nie? I to jest od lat 70., w których to było uruchomione i od tego czasu tam dalej nic nie jest robione.
Po tegorocznych problemach ma być robione i to niedługo. Jeżeli w budżecie gminy znajdą się odpowiednie środki, to już w przyszłym roku ma nastąpić gruntowny remont hydroforni oraz odwiert nowej studni.